Historią pokazującą, jak skomplikowane były losy polskich antyfaszystów, antyfaszystek walczących w Hiszpanii, jest biografia Doroty Lorskiej. Urodzona w Kielcach w roku tysiąc dziewięćset trzynastym, interesowała się medycyną, chciała studiować. Jej rodzina miała pieniądze na to, aby zapewnić jej edukację. Jednak żydowskie pochodzenie uniemożliwiło podjęcie studiów, w związku z czym Dorota Lorska wyjechała do Czechosłowacji, gdzie mogła podjąć studia medyczne, które ukończyła w Pradze. Wówczas wybuchła wojna domowa w Hiszpanii. Dorota Lorska, która nie miała jeszcze wówczas żadnych wyrobionych poglądów politycznych, nie przynależała do żadnej partii politycznej, jednak miała zdecydowanie antyfaszystowskie poglądy i chciała od początku pojechać do Hiszpanii, włączyć się w walkę z faszyzmem w ramach misji medycznej, wykorzystać swoją wiedzę, którą zdobyła na studiach. Nie było to jednak takie proste. Do udziału w misji medycznej potrzebne było obywatelstwo czechosłowackie. Czechosłowacki Czerwony Krzyż szykował właśnie grupę lekarzy, pielęgniarek mających trafić do Hiszpanii. Jednak Dorota musiała zdobyć obywatelstwo. W tym celu porozumiała się z członkami partii komunistycznej, wzięła fikcyjny ślub z obywatelem Czechosłowacji i z paszportem jako Dora Kleinowa mogła już wyjechać do Hiszpanii, gdzie uczestniczyła w tworzeniu służby medycznej brygad międzynarodowych. Szpital, który organizowała w zasadzie od podstaw, szkoląc hiszpański personel medyczny, podkreślając, że wiele pielęgniarek, które spotkała, salowych, było po prostu niepiśmiennymi dziewczynami ze wsi czy też z klasy robotniczej, które trzeba było dopiero od podstaw przeszkolić, a nawet nauczyć podstaw czytania, pisania. Szpital, który tworzyła, był charakterystyczny również dlatego, że udzielał pomocy również ludności cywilnej. W miarę rozwoju służby medycznej brygad, brygad międzynarodowych ta więź z ludnością cywilną była coraz bardziej istotna. Leczono choroby, które wcześniej w Hiszpanii przed rokiem trzydziestym szóstym ze względu na brak wiedzy medycznej, brak kadry najczęściej powodowały śmierć.
Doro, Dora Kleinowa, a w zasadzie Dorota Lorska, w Hiszpanii przebywała prawie do samego końca. W lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy nacjonaliści napierali na Katalonię, była jedną z ostatnich lekarek ewakuujących się ze szpitala. Do końca doglądała rannych, pomagała tym, którzy nie mogli sami się przemieścić. Trafiła do obozu internowania we Francji, jednak dzięki czechosłowackiemu obywatelstwu, a Czechosłowacja wówczas jeszcze nie zagarnięta przez Hitlera, zgadzała się na powrót swoich obywateli biorących udział w wojnie domowej w Hiszpanii do kraju, mogła ten obóz opuścić. Jednak historia tutaj pokrzyżowała jej plany. Do Czechosłowacji wrócić już nie mogła. Czechosłowacja została zajęta przez Niemców. W związku z tym podjęła pracę w paryskich szpitalach, gdzie odbywała staże, pomagała w dyżurach. Kiedy wybucha druga wojna światowa, Lorska włącza się w działalność konspiracyjną, konspirację czechosłowacką działającą w Paryżu okolicach, dostarcza leków francuskiemu ruchowi oporu, pomaga rannym bojownikom. Zostaje jednak zdekonspirowana w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, aresztowana przez Gestapo, trafia do obozu w Auschwitz. Przed komorą gazową chroni ją jej wiedza medyczna. Zostaje zatrudniona przy eksperymentach medycznych prowadzonych w obozie na jeńcach jako asystentka niemieckich lekarzy. W tym czasie działa w obozowym ruchu oporu, zbiera dokumenty, przygotowuje notatki na temat eksperymentów pseudomedycznych prowadzonych na więźniach. Na podstawie tych materiałów powstaje tak zwany raport Sławy Klein, przemycony poza druty obozu i opublikowany w prasie Polskiego Państwa Podziemnego. Dorota Lorska dzięki wsparciu innych więźniarek Przeżywa ewakuację obozu w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym i udaje jej się doczekać wyzwolenia. Po tym okresie przebywa we Francji, gdzie organizuje w ramach misji Czechosłowackiego Czerwonego Krzyża repatriację obywateli czechosłowackich z Francji do, do kraju. Po pewnym czasie, kiedy ta misja jest już zakończona, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym wraca do Czechosłowacji, pracuje w przychodni zakładowej, wykonuje różne zawody medyczne, do momentu, kiedy stalinowskie władze rozpoczynają czystki wśród uczestników wojny domowej w Hiszpanii. I tutaj Lorska zostaje oskarżona o działalność szpiegowską oraz o trockizm, ponieważ już w trakcie jej pobytu w Hiszpanii stalinowscy rezydenci N K W D przekazywali raporty na temat służb medycznych i wykazywali bardzo duże podejrzenia wobec lekarzy, lekarek działających w brygadach międzynarodowych o ich podejrzanych kontaktach politycznych. Więc te podejrzenia dopadają Lorską już po drugiej wojnie światowej. Ona trafia do więzienia pod sfabrykowanymi zarzutami. Dopiero w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym zostaje zrehabilitowana. Wychodzi za mąż za Polaka, przeprowadza się do Polski, gdzie podejmuje pracę już w zawodach medycznych. Do swojej śmierci w latach sześćdziesiątych publikuje liczne artykuły dotyczące właśnie kwestii medycznych, zwłaszcza nefrologii. Jest bardzo szanowaną i znaną w środowisku lekarką.